Cześć, witajcie moi drodzy. <clears throat> Dzisiaj, korzystając z pięknej pogody i z pięknych widoków, działam sobie w polu, a dokładniej rozlewam RSM. RSM na pszenżyto. Tutaj akurat mamy dość późny siew pszenżyta ozimego. Odchwaszczanie tutaj było już robione, a dzisiaj rozlewam pierwszą dawkę azotu. Stosuję RSM i w dawce około 250 kg w pierwszej, no i w drugiej dawce zobaczymy, albo będę zmniejszał, żeby nie narobić kosztów, albo podobna ilość, tam gdzieś celuję pszenżyto około 6-7 ton, bo na moich tutaj polach <clears throat> ta klasa ziemi, o widzicie, tu mamy, leci na paralotni, z niedaleka też rolnik, na tą stronę poleciał. No i tak jak mówię, dziś będę celował na plon około 6-7 ton, żeby nie przedobrzyć. No a później to pewnie skarmię, no a raczej na pewno skarmię świniom, przerobię na paszę i tak jak wszyscy wiemy, te ceny w tym roku nie będą nam rekompensowały kosztów, dlatego trzeba się z tym liczyć, że to będzie naprawdę ciężki rok, kolejny, bo najgorzej jest wtedy, gdy nie ma tej stabilności. Jak brak stabilności, to i wtedy ciężko cokolwiek zaplanować, pomyśleć o przyszłości. Z tego i te protesty, które się odbywają tutaj w okolicy, jak i również w Warszawie. Słoneczko pięknie świeci. Dzisiaj rano był przymrozek, ale tu już mamy wieczór, popołudnie. Popołudnie, wieczór. No i ostatnią beczkę jadę zalać i na dzisiaj będzie to wszystko. No i na dzisiaj, mówię, zaleję jeszcze jedną tą beczkę i będzie to wszystko. Tak jak widzicie, nie każdy rolnik pracuje nowym sprzętem.
Wielu rolników posiłkuje się maszynami używanymi tak jak ja, żeby jakoś przetrwać te ciężkie czasy. No ale wiadomo, każdy jakieś tam ma zobowiązania, a to, co się teraz dzieje, co nam tam dalej planują, nie napawa optymizmem i nie pozwala myśleć o normalnej przyszłości, żeby móc inwestować, żeby dawać innym pracę, żeby dawać ludziom chleb. Wszystko dąży do tego, żeby likwidować niestety polskie rolnictwo. No ale cóż poradzimy. Zostało nam jak na razie tylko protestować i prosić o to, żeby wysłuchać nasze postulaty, bo my niewiele mamy do tego. W sumie no, to nam tylko zostało protestować. Wszystko jest tam, wszystko się odbywa, jednak zarządza przez polityków. My raz na 4 lata możemy po części zadecydować o swojej przyszłości, no ale wiadomo, przed wyborami każdy ładnie wszystko obiecuje, a po wyborach jak zwykle jest to samo. O, czasami można by było polatać w przestworzach, oderwać się od rzeczywistości, ale nie każdy może, niektórzy się mogą bać wysokości. Ja nigdy nie latałem i chyba nie będę próbować. Dobrze, na dzisiaj to wszystko. Życzę Wam udanego dnia, udanego weekendu. Ja zalewam ostatnią beczkę i uciekam. Trzymajcie się, na razie, cześć Wam.